Dzień dobry.
Zespół MAC Edukacja
wspiera nauczycieli,
rodziców i uczniów w nauce zdalnej.
Pomimo zamkniętych placówek.
Jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Pod telefonem, e-mailem
i w formie internetowych rozmów wideo.
Dzisiaj to wsparcie jest cenniejsze niż kiedykolwiek wcześniej.
Tradycyjna nauka
z dnia na dzień została
przestawiona na tory nowoczesnej zdalnej edukacji,
wymagając
od nauczycieli,
rodziców i uczniów
nowych kompetencji.
Nie jesteście sami.
Zespół ponad 150
konsultantów oświatowych MAC
służy pomocą
w korzystaniu z bezpłatnych
materiałów edukacyjnych MAC.
Pomożemy w wykorzystaniu nowych technologii.
Ułatwimy wybór podręczników i kart pracy
na zbliżający się rok szkolny.
Bez potrzeby wychodzenia z domu, spotkań.
Wszystko sprawnie, zdalnie i przejrzyście.
Zapraszamy do kontaktu. Jesteśmy dla Państwa w całym kraju.
Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Wiadomości Edukacyjnych, nagrywanych zdalnie, czyli z domu, podobnie jak nauka zdalna, która już od połowy marca odbywa się w Państwa domach. Ministerstwo przedłużyło czas zamknięcia placówek do 24 maja. Pomimo zamkniętych przedszkoli i szkół w edukacji dzieje się bardzo dużo. Zaczynamy! Zespół MAC wspiera nauczycieli, rodziców i uczniów w nauce zdalnej. Pomimo zamkniętych placówek jesteśmy do Państwa dyspozycji pod telefonem, e-mailem i w formie internetowych rozmów wideo. Dzisiaj to wsparcie jest cenniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Tradycyjna nauka z dnia na dzień została przestawiona na tory nowoczesnej zdalnej edukacji, wymagając od nauczycieli, rodziców i uczniów nowych kompetencji. Ale
nie jesteście sami.
Zespół 170 konsultantów oświatowych MAC służy pomocą w korzystaniu z bezpłatnych materiałów edukacyjnych MAC. Pomożemy w wykorzystaniu nowych technologii, ułatwimy wybór podręczników i kart pracy na zbliżający się rok szkolny bez potrzeby wychodzenia z domu i spotkań. Wszystko sprawnie, zdalnie i przejrzyście, na przykład podczas internetowej rozmowy wideo. Zapraszamy do kontaktu. Jesteśmy dla Państwa w całym kraju. Jak znaleźć swojego konsultanta? Wystarczy wejść na podstronę mac.pl/kontakt i wybrać tam swój region i powiat w wyszukiwarce. Do Państwa dyspozycji jest dział obsługi klienta MAC pod numerem telefonu 41 366 55 55. Cały zespół MAC jest blisko Państwa. Pracownicy wydawnictwa nagrywają wideo czytanki ze swoimi dziećmi, przybliżając w ten sposób barwne książki wydawnictwa Dwukropek i promując czytanie dzieciom wieczorem. Zachęcam do obejrzenia, podesłania rodzicom i uczniom jako inspirację lub po prostu sposób na włączenie czytania. Nagrania można znaleźć na kanałach MAC Edukacja i Dwukropek w serwisie YouTube. Pozostajemy w temacie nauki zdalnej. W poprzednim wydaniu informowaliśmy o udostępnieniu przez wydawnictwo MAC Edukacja bezpłatnych zasobów multimedialnych. Pomysł bardzo się Państwu spodobał, ponieważ już blisko 10 tysięcy użytkowników skorzystało z interaktywnej biblioteki.
Dobra wiadomość jest taka, że MAC Edukacja przedłuża bezpłatny dostęp do końca czerwca. Zachęcam do korzystania, to długie godziny nauki połączonej z zabawą, a dostęp na stronie mac.pl/publikacje. Pod tym samym ważnym adresem znajdą Państwo stale, niemal codziennie aktualizowaną bazę bezpłatnych podręczników, ćwiczeń, a nawet piosenek, tablic demonstracyjnych, a wszystko to podane przejrzyście, dopasowane do cykli i poziomów nauczania. To ważny adres, zachęcamy do korzystania. Obecny okres to dobry czas na zdobywanie nowej wiedzy, a wiedzą o tym nauczyciele oglądający serię e-konferencji MAC, które nie zwalniają tempa, ich lista stale się wydłuża i oferuje dzisiaj różnorodną tematykę rozmaitych ekspertów. Dużą popularnością cieszyły się w mijającym miesiącu odcinki oczywiście dotyczące zdalnego nauczania, w tym m.in. ABC pracy zdalnej w wychowaniu przedszkolnym oraz jak pracować zdalnie w edukacji wczesnoszkolnej. Liczną publikę zgromadziły również e-konferencja o nowym cyklu do nauki języka angielskiego Be Happy w edukacji wczesnoszkolnej oraz odcinek Halo, czy ktoś mnie słyszy? O roli nauczaniu w szkole podstawowej mówiła Dorota Zawadzka. Przypominam, że dostępne są również odcinki z poprzednich sezonów z możliwością generowania imiennych certyfikatów, a co ważne, konto w serwisie mac.pl mogą też w łatwy sposób założyć rodzice. Uwaga, dyrektorzy szkół podstawowych, warto złożyć wniosek o dofinansowanie wyposażenia w pomoce dydaktyczne. Dzięki subwencji oświatowej można w ten sposób zakupić pomoce do nauki biologii, geografii, chemii i fizyki. Zapraszam na stronę mac.pl, warto się pospieszyć, bo pierwsze terminy składania wniosków już w maju. Dziękuję, to wszystko w dzisiejszym wydaniu, nagranym zdalnie w pokoju mojej córki. Zachęcam do oglądania kolejnych spotkań, kolejnych wiadomości edukacyjnych oraz obejrzenia poprzednich odcinków. Bądźcie Państwo z nami, do zobaczenia i wszystkiego dobrego w zdalnej nauce.